Jedyna porada związkowa, jakiej potrzebujesz. Piotrek w końcu poznał wymarzoną dziewczynę. Wreszcie po tylu latach starań, setkach wysłanych D M-ów, latach samorozwoju, wreszcie kogoś ma. Jest szczęśliwy, lecz popełnia kilka błędów. Jednakże on ich y, nie widzi i nie traktuje tego jako błędy, które będą później destrukcyjne w skutkach. Jego wybranka mówi mu, co ma robić, co mu w nim nie pasuje. I Piotrek myśli, że jedyną opcją, by to trwało, jest po kolei zmienianie tego wszystkiego. Od fryzury, poprzez e, częstsze spędzanie czasu z nią, e, aniżeli na, na treningach, hobby czy biznesie. Lasce zaczyna coś nie pasować, nadal mu sugeruje zmiany jakieś. I Piotrek się zmienia, tak jak ona chce. Ale jednak mimo tych zmian, których sama chciała, traci do niego uczucia, ponieważ nie jest tym samym, kogo poznała jakiś czas temu. Zmienił się. To był błąd. A Stanisław robi, co robił na początku, de- zmienił się delikatnie. Na przykład za- zaczął się myć. Za- zaczął się myć. Eee, a kobieta jest w niego zapatrzona. Bo jest tym, kogo poznała na początku. Związki. Nie stawiaj kobiety na pierwszym miejscu. Zajmuj się sobą. Ona poleciała, poleciała na to, jakie byłeś w chwili poznania. Jak zaczniesz się zmieniać wedle jej gdybania, to najprawdopodobniej prędzej czy później ten związek będzie miał ciężkie, cięższe czasy albo i nawet dojdzie do rozstania, ponieważ nie jesteś już taki sam jak na początku. To twoje życie jest najważniejsze, powinno być stawiane na pierwszym miejscu. Dopiero potem partnerka, partner. Kobiety śpią z zwycięzcami. To fakt. Sporo czeka już na mecie na swojego Habibiego czy arabskiego księcia, lecz równie sporo dołącza w trakcie wyścigu i biegnie razem z wybrankiem. Kobieta to przyjemny, ładny dodatek do życia, ale nie jego główny cel. Nie uzależniaj swojego szczęścia od drugiej osoby. Różne osoby przychodzą i odchodzą z naszego, z naszego życia. Powinieneś być szczęśliwy i przed poznaniem jakiejś osoby. Powinieneś żyć dla siebie.
Relacja partnerska na zasadach równości. Jest w tym jakaś logika, ale jeśli oboje robicie na, na etacie za gówniane pieniądze. Lub te różnice nie są jakieś duże. Lecz jednak, jeśli oglądasz ten, ten filmik, to zakładam, że chcesz, by te różnice były spore. I jak w takim wypadku miało być wszystko porówno? No mi się to, powiem ci szczerze, mi się to nie klei. Mam nadzieję, że tobie mm, też nie. Jeśli nadal uważasz, że na pierwszej randce, na którą to sam zaprosiłeś, na, na, nadal należy dzielić się fifty fifty, to wyjdź z tego kanału i nigdy nie wracaj. Nie po to chcesz stać się w pewnym rozumieniu tradycyjną topką, byś jak synuś mamusi musiał prosić e, y, rachunek dzielimy na pół. Na pół podzielimy rachunek? Na pół? Tak wiesz. Moja część, twoja część, na, na pół podzielimy? Na pół? Nie? Nie na pół? W takim momencie brzmisz jak pipa. Tak. Jak cipa. Wyobraź sobie, załóżmy ty, załóżmy pół roku, rok, lekko dopakowany, jako tako pewny siebie, coś tam ćwiczysz, nie jesteś bogaty, ale na koncie coś tam masz. I nagle przy wybrance i przy obsłudze sklepu mówisz, ale y, y, wiecie, ale, ale rachunek na pół proszę, split, split half na pół, nie, no, no, na pół? Wyobraź minę, minę obsługi, minę laski, kurwa. Że go będzie ogarnięty, a tu nagle chłop prosi, by dzielić na pół. Nie, nie tędy droga. Nie czujesz do siebie obrzydzenia, że takie coś byś zrobił? Ja bym czuł. I z tą rozkminą ciebie zostawię. Mam nadzieję, że jakieś tam oczy wam otworzyłem, drogi. Łapka, sub, komentarz. Please. Ciao.